Sądzie sprawa, którą Jarosławowi Kaczyńskiemu wytoczył Krzysztof Brejza. Zrobił to w reakcji na wypowiedź szefa PiS przed Sejmową Komisją w sprawie Pegasusa. Chodzi o wypowiedź, że, cytuję, znaczący polityk formacji opozycyjnej dopuszcza się bardzo poważnych, a przy tym odrażających przestępstw. Tak powiedział wówczas Jarosław Kaczyński. W tym momencie trwa przerwa w rozprawie.
Zapytany, to nie była moja propozycja, moja inwencja, jeżeli chodzi o mówienie czegokolwiek o panu Brejzie, ale ponieważ zostałem przez przyrzeczenie zobowiązany do mówienia całej prawdy i nie ukrywania niczego, no to miałem obowiązek odpowiedzieć w ten sposób, że przekazuję wszystko, co w tej sprawie wiem.
No tak, ale przecież Brejza nie był skazany, a pan mówił, że dopuszczał się przestępstw.
No, pana, czy ktoś kiedyś skazał no, bardzo wielu różnych przestępców, na przykład z okresu stalinowskiego, czy ci, którzy torturowali, mordowali, skazywali na śmierć.
Nie jest przestępstwem w świetle prawa. A Brejza nikogo nie zamordował.
Czy to jest, no ja nie wiem, ja wiem, że nikogo nie zamordował, tylko czy oni byli kiedykolwiek skazani? Nie byli, ale są przestępcami.
Czy gdyby nie immunitet, to powiedziałby pan to samo o panu Brejzie?
Znaczy immunitet to jest tutaj sprawa oczywiście istotna, bo ja sam, znaczy nie, no jest to sprawa istotna, bo ja sam przecież kiedyś zostałem e, przez sąd, e, no nie tyle uniewinniony za umorzoną sprawę, właśnie na podstawie tego e, przepisu.
Pan, pański mecenas podnosił ten argument.
To było bardzo dawno temu, w latach dziewięćdziesiątych, no przynajmniej z Państwa punktu widzenia bardzo dawno temu. Um, ja nie mówię o panu. <laughs> O paniach mówię. E, bardzo dawno temu, właśnie dlatego, że e, moja wypowiedź no, była w ramach e, tego, co należy do obowiązków poselskich, a ona dotyczyła w tym wypadku kogoś, nie będę w tej chwili wymieniał nazwiska, ale wtedy ważnego bardzo uczestnika życia publicznego, no i zarzucała mu bardzo poważne sprawy. Niemniej postępowanie zostało umorzone właśnie w oparciu o zasadę immunitetu materialnego. Także i w tym wypadku z całą pewnością ta zasada działa. No ale przede wszystkim proszę pamiętać, że ja odpowiadałem tutaj wyraźnie, no, przymuszany do tej odpowiedzi przez członków komisji i wobec tego musiałem powiedzieć to, co wiem, a wiem to, co powiedziałem.
No tak, ale gdyby ktoś o panu powiedział, że popełnił pan odrażające przestępstwo, to by pan tego człowieka wygrałby pan z nim i puścił pan go w skarpetach. No więc pytanie, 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 czy nie są podwójne standardy?
No dobrze, proszę, do, dobrze, do, dobrze, dobrze wytoczę na przykład niejakiemu Tuskowi proces o to, że stwierdził, że jestem seryjnym mordercą kobiet i on pójdzie w skarpetkach?
Ale przecież on nie jest seryjnym mordercą kobiet. Czy jest? Nie.
Nie, ale to on twierdził, że ja jestem.
Kiedy?
No to już było jakiś czas temu, publicznie twierdził, że jestem seryjnym mordercą kobiet, a poza tym jeszcze do tego zarzucał mi mnóstwo innych przestępstw. Ja nie wytaczam o to procesu, bo uważam, że w ogóle ten mechanizm, który w Polsce powstał po roku osiemdziesiątym dziewiątym, że polityka w dużej mierze dzieje się w sądach, to jest mechanizm bardzo niedobry i taki skądinąd, no, można powiedzieć, wykazujący fakt, że bardzo duża część klasy politycznej to są ludzie no, bardzo niewyrobieni, takim głębsze tam także tego słowa znaczenie, nie tylko w sensie niewyrobienia politycznego, ale także takiego no, wielopokoleniowego niewyrobienia kulturowego. I w związku z tym nie wytaczam tych procesów, natomiast no, jak pan mnie do tego zachęca, to oczywiście mogę to zrobić.
Ja chciałem pana zachęcić do,
A może wystarczy przeprosić po prostu?
Ja T V N zachęca mnie do wytoczenia procesu Tuskowi.
do, zachęcić do komentarza. Nie, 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 ja zachęcam. Ja, zachę, ja zachęcam, zachęcam panie, zachęcam panie prezesie do komentarza na temat immunitetu ministra Ziobry i całej tej e, sprawy.
Dziękuję, to było rzeczywiście sensacyjne.
Jaki jest pański komentarz?
Mój komentarz jest taki, kto żąda aresztowania, zresztą pod całkowicie nie mającego nic wspólnego z prawem karnym zarzutami, e, ciężko, bardzo ciężko chorego człowieka, któremu zagraża po prostu śmierć, e, żąda jego uwięzienia, no ten sam jest przestępcą.
A co powinien zrobić Zbigniew Ziobro? By się ubiegł na przykład o azyl?
Każdy ma prawo, każdy ma prawo bronić swojego życia, w tym wypadku chodzi o życie.
A wie pan, gdzie pan Ziobro jest?
Nie wiem, gdzie w tej chwili jest, ale wiem, że ma prawo bronić.
A powinien wrócić?
Bronić po to, żeby go w istocie zamordowano.
No, żeby udowodnić niewinność, bo tak mówi o
Kto
Że nie, to,
sobie.
miałby go zamordować, pana
No, panie prezesie.
no, jeżeli ktoś bardzo ciężko chory, kto wymaga bardzo stałej, bardzo poważnej opieki lekarskiej, jest umieszczany w więzieniu, to jest równoznaczne w istocie z wyrokiem śmierci.
Ziobro? A pójdzie pan w Marszu Niepodległości, czy to tylko y, Marsz Konfederacji?
Nie, ja już byłem kilkakrotnie na Marszu Niepodległości. To jest marsz wszystkich patriotycznych Polaków i w związku z tym my żadnej jakby własności tego marszu, uznania, że on należy tylko do jakiegoś jednego zresztą no, skrajnego i niezbyt może rozbudowanego ugrupowania politycznego nie uznajemy.
Teraz kolejne tematy.